Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Ninja Beauty. Ja nazywam się Ewelina Siatkiewicz, a Ty koniecznie subskrybuj ten kanał, żeby nas motywować, żeby nam dodawać energii do działania i do tworzenia tych filmików, bo dzisiejszy filmik będzie o rzęsach kolorowych i o tym, jak namówić Twoje klientki do tego, żeby tworzyć piękne aplikacje na ich oczach, właśnie rzęsami kolorowymi. Rzęsy kolorowe. Temat, który przewija się w świecie stylistek rzęs od wielu lat. Powiem Wam, że sama rzęsy kolorowe nosiłam w różnym wydaniu. Sama rzęsy kolorowe robiłam, namawiając na nie klientki, które no, wydawałoby się, że nie będą chciały rzęs kolorowych. I sama znam przypadki osób, które jak już raz spróbowały rzęs kolorowych, to przy nich zostały. Natomiast temat nie jest tematem prostym. Jest to temat, który można ugryźć na wiele sposobów. Można ożywić swoje stylizacje na wiosnę rzęsami kolorowymi i niekoniecznie muszą być one ekstrawaganckie. Moje drogie, pokażę Wam dzisiaj mały trik, jak przedstawić klientce temat rzęs kolorowych w taki sposób, żeby ona poczuła, że ten kolor nie zawsze znaczy kolor stuprocentowy. Pamiętajcie też w swojej pracy, że rzęsy kolorowe, w zależności od tego, gdzie je nałożymy, taki dadzą efekt. Pracując na rzędowości rzęs, możemy tak naprawdę stworzyć albo poświatę rzęs kolorowych, która będzie działać jak cień wokół oka, albo wydobyć maksymalnie rzęsy kolorowe, dając je na tym rzędzie, który jest tutaj najbardziej widoczny dla naszej klientki po otwarciu oka, czyli na rzę-, na rzędzie pierwszym. Wszystko zależy tak naprawdę od pracy stylistki, ponieważ rzęsy kolorowe nie muszą być aplikowane w każdym rzędzie. Tak naprawdę mogą być aplikowane w tym rzędzie, w którym my mamy cel przedstawienia tych rzęs. Im bardziej szalona klientka, tym częściej ten kolor będzie fantastycznie wyglądał w pierwszym rzędzie. Im klientka, która chce mm, delikatnie pobawić się tym kolorem, tym wyższe rzędy będą miały znaczenie. Im klientka, która będzie chciała tylko i wyłącznie podkreślić tęczówkę lub ocieplić cerę innym odcieniem rzęs, tym bardziej możemy kierować się w kierunku takich kolorów jak burgund, jak właśnie brązy, jak ciemna butelkowa zieleń i nawet z, z dodatkiem ich w czterdziestu bądź pięćdziesięciu procentach. Wszystko zależy od tego, jak zmieszamy je z czernią. Pokażę Wam zaraz na palecie kolorów, jak najlepiej samemu sprawdzić kolory i jak najlepiej pokazać je klientkom.
Zobacz, w zależności od tego, jakie kolory masz, mogą być one fluorescencyjne, mogą być one w formie balejażu, mogą być to też kolory bardziej mocne i wyraziste. Weź pensetę z kolorem czarnym rzęs i popatrz, jak te kolory wyglądają, gdy podłożysz pod nie rzęsy. Zobacz, biały kolor, pod który podłożyliśmy rzęsy, który jest kolorem półprzezroczystym w tej palecie, wcale nie wygląda teraz tak mocno. To samo z kolorem różowym i żółtym. Popatrz, jak wygląda kolor fioletowy, gdy podłożysz rzęsy. Tak naprawdę zmienia tylko odcień czerni. To samo z odcieniem granatowym bądź czerwonym. Popatrz na pomarańcz, na zieleń. A zobacz, co się dzieje, gdy dasz czarne rzęsy na kolory fluorescencyjne. Widzisz, jak odbijają światło? Zobacz je przy balejażach. Inną kwestią jest też to, że ten rząd podkładany od dołu to jest tak naprawdę jakby ten drugi rząd. Zobacz, co się dzieje, gdy nałożysz rzęsy czarne w tej wersji. Hop. Jak wtedy przebija się kolor? Hop. Widzisz? A! <laughs> Chyba nasze rzęsy nas tu mocno, mocno już się chwyciły. Zobacz tutaj. Jak widzisz, rzędowanie ma znaczenie i możesz klientce też pokazać właśnie przenikanie się też kolorów na rzęsach, jak wyglądają, gdy przechodzą przez rzęsy. Zobacz. Wystarczy tylko dobrze chwycić pasek rzęsowy, wygiąć go mocno i sprawdzić, jak przechodzi przez kolejne kolory i jak te kolory się przez niego przebijają.
Jeśli ten film Ci się spodobał, daj koniecznie łapkę w górę i napisz w komentarzu, co o nim myślisz. Będzie mi niezwykle miło. Czekam na Wasze prace z rzęs kolorowych wykonanych na Twoich klientkach.